Witam, tu Puma Kot GPS. Zapraszam na kolejny film. Znowu udało się uchwycić UFO, tym razem koło Gdańska. Pojawiło się od strony zachodu, od strony jeziora po raz kolejny zresztą. Było widoczne około 3 minut. Zdjęcia były robione normalnym aparatem w zupełnej ciemności, więc programem graficznym postarałem się troszeczkę tutaj wyszczególnić, żeby ten obiekt był widoczny. Pojawił się z północnego zachodu, przeleciał około kilometra i zniknął. Obiekt pulsował jaskrawym światłem jak słońce. Powoli się przemieszczał bez żadnego dźwięku, czasami skokowo. Potem zniknął gwałtownie, unosząc się do góry, ale nie, że poleciał sobie wysoko, tylko tak jakby próbował do góry wystartować i się ulotnił. Umieszczam to dla osób, które się tym interesują i które wierzą w to, że nie jesteśmy sami, albo jest bardzo zaawansowana technologia, o której my nie wiemy, ale władze i wszyscy zainteresowani wiedzą, albo faktycznie mamy gości z innych wymiarów, z innej planety lub z jakiegoś innego miejsca. Dziękuję wszystkich za oglądanie. Pozdrawiam. Piszcie, koniecznie lajkujcie, subujcie, by kanał się rozwijał.